Chcę dziś z Tobą porozmawiać o jednej z najbardziej paradoksalnych i potężnych prawd w psychologii relacji. O tym, jak Twoje milczenie po jego odrzuceniu powoli go zabija. Ale musimy na samym początku zredefiniować to brutalne stwierdzenie. Zabijanie, o którym mowa, to nie jest Twój aktywny, mściwy akt. To jest głęboki, nieuchronny, psychologiczny proces dekompozycji jego fałszywego ja. Proces, który następuje, gdy ty, poprzez swoją godną ciszę, odbierasz mu swoją życiodajną energię. Z perspektywy psychologii Carla Junga musimy zrozumieć, że dla jego psychiki byłaś nie tylko partnerką, byłaś często nieświadomą nosicielką jego animy, jego własnej, stłumionej kobiecej duszy. W akcie odrzucenia ciebie on, w symbolicznym sensie, odrzucił swoją własną duszę, a twoje milczenie jest cichą, spokojną zgodą na ten jego tragiczny wybór. Clarissa Pinkola Estes opowiada nam starożytny mit o Selkie, foce kobiecie, której magiczną, foczą skórę, czyli jej duszę, ukradł rybak, by zatrzymać ją przy sobie w ludzkim świecie. Twoje milczenie jest jak ten moment, w którym Selkie po latach odnajduje swoją utraconą skórę i bez słowa, bez zemsty, cicho i ostatecznie wraca do swojego prawdziwego domu, do morza, a on zostaje sam, na pustym, zimnym brzegu. Dlatego zapraszam cię dziś w podróż. W podróż przez 8 etapów tego, jak twoja suwerenna cisza staje się lustrem. Lustrem, w którym on jest zmuszony, dzień po dniu, oglądać powolną śmierć swojej iluzji, co dla jego kruchego, fałszywego ego jest jak prawdziwa, powolna śmierć. Etap 1. Anatomia odrzucenia. Akt, w którym on nieświadomie podpisuje wyrok na siebie. Zanim zobaczymy, jak twoja cisza go zabija, musimy zrozumieć anatomię jego odrzucenia. Musimy zobaczyć, że to był akt, w którym on nieświadomie podpisał wyrok na samego siebie. Wiem, że w tym momencie czujesz przeszywający ból. Ból odrzucenia, który sprawia, że czujesz się bezwartościowa i unicestwiona. Masz przekonanie, że to ty przegrałaś w tej grze. Ale musimy zrozumieć, że odrzucenie jest często aktem pychy, czyli hubris, jego ego. Jego fałszywe ja, by poczuć się silne, autonomiczne i niezależne, musi odrzucić to, od czego czuje się najbardziej zależne, od twojej energii, od twojego światła, od twojej duszy. I tu jest objawienie, które odwraca całą perspektywę. W akcie odrzucenia ciebie, on tak naprawdę odrzucił dostęp do swojej własnej, żywej, czującej części, którą przez lata, nieświadomie, na ciebie projektował. To nie było morderstwo na tobie. To było powolne, psychologiczne samobójstwo. Jak to zobaczyć? Poprzez praktykę uznania prawdziwej straty. Zamiast skupiać się na swojej stracie, na swoim bólu, Spróbuj, choćby przez chwilę, spojrzeć na tę sytuację z dystansu i zobacz, co on tak naprawdę stracił. Stracił dostęp do twojego ciepła, do twojej mądrości, do twojej witalności, do twojego światła. On jest jak pyszny, arogancki król, który w akcie swojej pychy wygania ze swojego królestwa jedyną osobę, która potrafiła sprawić, by słońce wschodziło każdego ranka. Na początku przez chwilę czuje się wolny i potężny, nie wiedząc jeszcze, że właśnie skazał swoje własne królestwo na wieczną, niekończącą się ciemność. Etap 2. Pułapka reakcji. Dlaczego twoja rozpacz jest jego ratunkiem? Kiedy już zrozumiesz jego błąd, musisz zobaczyć, jak twoja naturalna, bolesna reakcja jest dla niego ostatnią deską ratunku. Czy rozpoznajesz w sobie tę kompulsywną potrzebę reakcji? Ten płacz, ten krzyk, te tłumaczenia, które w istocie są błaganiem. Błaganiem, które mówi: zobacz, jak bardzo mnie zraniłeś. Zobacz, jak ważna dla ciebie byłam. Musimy zrozumieć, że twoja reakcja, nawet ta negatywna, jest dla niego narcystycznym zasilaniem. Twój ból, twój gniew, twoja tęsknota, to wszystko jest dla jego konającego ego dowodem na jego znaczenie i na jego władzę nad tobą. I tu jest objawienie. Dopóki ty reagujesz, on nie czuje prawdziwych, śmiertelnych konsekwencji swojego czynu. Twoja rozpacz jest dla niego ostatnią, cienką nicią, która łączy go z życiem, czyli z tobą. Twoja cisza przecina tę nić. Ostatecznie, jak praktykować tę ciszę? Poprzez praktykę ciszy dla siebie, a nie przeciwko niemu. Podejmij świadomą, głęboką decyzję, że twoje milczenie nie jest taktyką, by go zranić, lecz jest świętym, nienaruszalnym czasem, którego potrzebujesz, by uleczyć samą siebie. To zmienia całą energię tego potężnego aktu. On jest jak wampir, który cię ugryzł i wyssał z ciebie siłę. I dopóki ty krzyczysz i krwawisz, on wciąż karmi się twoją siłą życiową. Twoja cisza jest jak spokojne, metodyczne opatrzenie swojej rany i ciche, ostateczne odejście. I on zostaje sam, bez pożywienia, w pustym, zimnym zamku. A jeśli czujesz, że ta podróż w głąb siebie jest dla ciebie ważna, jeśli pragniesz mieć stałe przypomnienie o swojej wewnętrznej suwerenności, zrób teraz krótką pauzę i dołącz do naszej społeczności, subskrybując kanał. Potraktuj to jako twój cichy akt wsparcia dla siebie samej na tej drodze. A teraz kontynuujmy. Etap 3. Cisza jako wycofanie duszy, anima. Kiedy zabierasz mu jego własne serce, kiedy już przestaniesz go karmić, twoja cisza staje się czymś więcej. Staje się aktem wycofania jego duszy. Możesz czuć to na głębokim, intuicyjnym poziomie. To poczucie, że odchodząc zabierasz ze sobą coś niematerialnego. Że ta separacja jest czymś znacznie głębszym niż tylko fizycznym rozstaniem.
W psychologii Junga mężczyzna nieświadomie projektuje na kobietę swoją wewnętrzną, kobiecą duszę, czyli animę. To właśnie ona, ta projekcja, nadaje jego życiu kolor, sens, głębię i połączenie ze światem uczuć. I tu jest objawienie, które jest sercem tej tajemnicy. Kiedy ty, kobieta, która nosiła tę projekcję, milczysz i odchodzisz, nie zabierasz mu tylko swojej fizycznej obecności. Na poziomie symbolicznym ty zabierasz mu jego własną duszę, którą on w tobie zdeponował. I to właśnie dlatego jego świat zaczyna powoli, nieuchronnie umierać. Jak odzyskać tę energię? Poprzez rytuał odzyskania animy. W cichej medytacji świadomie wezwij z powrotem do siebie wszystkie te swoje wspaniałe, kobiece jakości, swoją wrażliwość, swoją intuicję, swoją kreatywność, które czułaś, że on posiadał lub które on w tobie aktywował. One należą do ciebie. On był jak malarz, a ty byłaś jego jedyną wspaniałą muzą. Odrzucając cię, on w swojej pysze wierzył, że z łatwością znajdzie sobie inną, ale nie zrozumiał, że to nie on malował. To ty, jego anima, poprzez niego, malowałaś jego szary, pozbawiony życia świat. Kiedy ty odeszłaś, pędzle w jego dłoniach stały się martwe. Etap 4. Pierwszy etap śmierci. Kiedy świat traci kolory, kiedy on traci swoją muzę, zaczyna się pierwszy subtelny etap jego śmierci. Jego świat zaczyna tracić kolory. Na początku przez pierwsze dni lub tygodnie on może emanować pozorną obojętnością i dumą. I to może ranić cię jeszcze bardziej. Ale musimy zrozumieć, że to jest początek duchowej i emocjonalnej atrofii. Świat, który jest pozbawiony połączenia z animą, staje się czarno-biały, mechaniczny, jałowy i pozbawiony sensu. I tu jest objawienie. On na początku może czuć ulgę, bo jego małe, lękliwe ego wygrało i odzyskało swoją iluzoryczną wolność. Ale powoli, dzień po dniu, zaczyna zauważać, że jedzenie nie smakuje tak samo, że muzyka go nie porusza, że jego sukcesy w pracy nie dają mu żadnej prawdziwej radości. To jest właśnie początek tej powolnej, cichej, wewnętrznej śmierci od środka. Jak sobie z tym radzić? Poprzez praktykę skupienia na własnych kolorach. Zamiast z lękiem i nadzieją śledzić jego postępującą szarość, świadomie, z radością, wprowadzaj kolory do swojego własnego życia. Kup sobie piękne, kolorowe kwiaty. Ubierz się w żywym, odważnym kolorze. Maluj. Byłaś jak sól ziemi we wszystkich jego potrawach. On myślał, że jest genialnym, utalentowanym kucharzem. I dopiero wtedy, gdy ciebie tej soli zabrakło, Odkrył z przerażeniem, że wszystko, co teraz gotuje, jest mdłe, jałowe i pozbawione smaku. Etap 5. Drugi etap. Konfrontacja z pustką i własnym cieniem. Kiedy jego świat staje się już mdły, zaczyna się drugi, znacznie trudniejszy etap. Konfrontacja z pustką i z własnym cieniem. Na tym etapie możesz doświadczyć jego nagłych, niespodziewanych prób kontaktu. Często pod pretekstem neutralnych, niewinnych spraw. Musimy zrozumieć, że on, pozbawiony ciebie jako ekranu do swoich projekcji, jest zmuszony skonfrontować się ze swoimi własnymi, wewnętrznymi demonami, z jego pustką, z jego wstydem, z jego lękiem. I tu jest objawienie. On nie kontaktuje się z tobą, bo tęskni za tobą. On kontaktuje się z tobą, bo jest przerażony ogłuszającą ciszą we własnej głowie. Twoja reakcja, jakakolwiek, jest dla niego ucieczką od samego siebie. Jak utrzymać swoją pozycję? Poprzez praktykę utrzymania świętej ciszy. Potraktuj swoją ciszę jak gruby, wysoki, nienaruszalny mur klasztorny. Niezależnie od tego, kto i jak głośno puka do bramy, ty pozostajesz w środku, w stanie cichej modlitwy i medytacji. Byłaś jak piękne, czyste lustro, które odbijało jego wyidealizowany, fałszywy wizerunek. Kiedy ty zabrałaś to lustro, on został w pokoju z innym, starym, zakurzonym lustrem. Tym, które bezlitośnie pokazuje całą nagą prawdę. I ten widok go przeraża. Etap 6. Trzeci etap. Upadek fałszywej tożsamości. Kiedy konfrontacja z prawdą staje się nie do zniesienia, zaczyna się trzeci, często chaotyczny etap. Upadek jego fałszywej tożsamości. Możesz obserwować jego chaotyczne, często destrukcyjne zachowania po waszym rozstaniu. Nowe, powierzchowne relacje, głośne imprezy, brawurowe, ryzykowne zachowania. Musimy zrozumieć, że to jest dekompensacja jego ego. Kiedy jego fałszywa tożsamość, jego persona, która była w dużej mierze budowana na twojej obecności i na twojej energii, traci swoje fundamenty, cała ta misterna, tekturowa struktura zaczyna się gwałtownie rozpadać. I tu jest objawienie. Jego pozornie dobre, nowe życie po waszym rozstaniu nie jest dowodem na to, że o tobie zapomniał. Jest rozpaczliwą, gorączkową, paniczną próbą zbudowania nowej, lśniącej fasady na dymiących ruinach starej. To jest taniec na wulkanie. Jak na to patrzeć? Poprzez praktykę współczującego spojrzenia z wieży. Obserwuj jego chaos, ale nie z satysfakcją, lecz ze współczuciem. Jak mądra, spokojna królowa, która ze szczytu swojej bezpiecznej wieży patrzy na płonącą, oddaloną wioskę i czuje smutek, a nie triumf. On był jak król, którego całe, wspaniałe królestwo było tak naprawdę iluzją, podtrzymywaną tylko i wyłącznie twoją wiarą w niego. Kiedy ty przestałaś wierzyć, całe to królestwo zniknęło jak sen.
A on został sam, nagi, bez korony i bez poddanych. Etap 7. Czwarty etap. Obsesja na punkcie utraconego skarbu. Kiedy jego królestwo upadnie, zaczyna się czwarty, najbardziej niebezpieczny etap. Obsesja na punkcie utraconego skarbu. Możesz doświadczyć jego nagłych, intensywnych, często teatralnych prób odzyskania cię. Pojawią się obietnice zmiany, idealizowanie waszej przeszłości, wielkie, romantyczne gesty. Musimy zrozumieć zasadę niedostępności i idealizacji utraconego obiektu. To, czego nie możemy mieć, staje się w naszym umyśle najcenniejsze i najbardziej pożądane. I tu jest objawienie, które ochroni cię przed powrotem do piekła. On nie zakochał się w tobie na nowo. On zakochał się w micie o tobie. W micie, który sam stworzył w swojej głowie po twojej stracie. On goni za duchem, za fantazją, a nie za tobą. Twoja prawdziwa, realna osoba wciąż by go przerażała. Jak się przed tym bronić? Poprzez praktykę ufania swojej pamięci. Kiedy on idealizuje waszą przeszłość, ty w ciszy przypomnij sobie, jak było naprawdę. Zaufaj swoim wspomnieniom, a nie jego nowej, pięknej narracji. On jest jak smok, który nagle, z przerażeniem, uświadamia sobie, że ta księżniczka, którą przez lata z nudów trzymał w swojej jaskini, była tak naprawdę źródłem całego jego złota i teraz nie chce jej miłości. Chce z powrotem swoje złoto. Etap 8. Twoja rola. Być świadkiem, a nie sędzią. Kiedy już odeprzesz jego atak, przychodzi ostatni etap. Zrozumienie, że twoja rola w tym dramacie już się skończyła. Na początku możesz odczuwać tę subtelną pokusę. Pokusę, by cieszyć się jego upadkiem, albo przeciwnie, by go ratować. Ale musimy zrozumieć zasadę nieingerencji. To jest jego proces, jego lekcja, jego bolesne, ale konieczne spotkanie z jego własną duszą. Twoja rola w tym dramacie już się skończyła. Jesteś teraz tylko widzem. I tu jest objawienie, które jest twoim ostatecznym uwolnieniem. Twoim zadaniem nie jest obserwowanie jego powolnej, psychicznej śmierci. Twoim zadaniem jest pielęgnowanie swojego nowego, odrodzonego życia. Każda chwila uwagi, każda uncja energii, którą wciąż poświęcasz jemu, jest kradzieżą z twojej własnej, wspaniałej przyszłości. Jak ostatecznie się uwolnić? Poprzez praktykę błogosławieństwa i uwolnienia. Świadomie, w ostatnim cichym akcie, pobłogosław go w swoim sercu i pozwól mu iść swoją własną, trudną drogą, jakkolwiek by ona nie była. Jesteś jak bogini, która na chwilę zeszła na ziemię, by dać śmiertelnikowi lekcję, a potem odeszła. I nie interesuje jej już, co dzieje się w tej małej, zapomnianej wiosce, którą opuściła. Ma nowe, ważne, kosmiczne sprawy do załatwienia.
Zakończenie. Kobieta, która odzyskała duszę, ostateczne zwycięstwo. Nasza podróż dobiega końca. Przeszliśmy drogę, na której jego powolna śmierć była tylko cichym, nieuniknionym efektem ubocznym twojego potężnego, wspaniałego, świetlistego odrodzenia. Pamiętaj, jak uczył nas Jung, że ostatecznym celem całego tego bolesnego procesu nie była jego kara. Była nim twoja indywiduacja. To był dar. Bolesny, ale potężny katalizator, który zmusił cię do zejścia w głąb siebie i do odzyskania swojej własnej, zagubionej duszy. Marek Aureliusz, mędrzec stoicki, przypominał, że najlepszą zemstą jest nie być takim jak twój wróg. Ostateczne zwycięstwo nad kimś, kto żyje w ciemności, to nie zepchnięcie go jeszcze głębiej, lecz stanie się tak świetlistą, tak promienną istotą, by jego ciemność nie mogła cię już nigdy, przenigdy dotknąć. Zachęcam cię, byś od dziś żyła z tą pieczęcią suwerenności na sercu. Z tego miejsca, w którym twoja cisza nie jest już bronią, lecz jest naturalnym, spokojnym stanem twojego wewnętrznego pokoju, a twoja energia jest w całości poświęcona tworzeniu, a nie niszczeniu. Kobieta, która przeszła przez tę drogę, nie musi już martwić się o to, co myślą i czują ci, którzy jej nie docenili. Jest zbyt zajęta życiem, swoim własnym, pięknym, autentycznym, wspaniałym życiem. Jeśli ta podróż rezonowała z twoją duszą i pragniesz kontynuować odkrywanie swoich wewnętrznych głębin, zapraszam cię do naszej społeczności. Zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić naszych kolejnych refleksji. A jeśli czujesz wołanie, podziel się w komentarzu jednym słowem lub uczuciem, które obudziła w tobie ta wiadomość. Twój głos wzbogaca tę przestrzeń i przypomina nam, że nie jesteśmy same na tej ścieżce. Podziel się tym wideo z inną kobietą, która być może również potrzebuje usłyszeć, że jej odrodzenie jest najpiękniejszą formą sprawiedliwości.